Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, kochani, podrapiemy sobie szczęśliwe linie. No, do szczęśliwych to im daleko, ale no zobaczymy, słuchajcie. Yy, wszystkie zdrapeczki są do połowy zdrapane, żadnej linii of course nie ma. Wkład, słuchajcie, naprawdę dzisiaj na bogato, bo osiemnaście złotych. Jak widzicie, matematyka to mój konik. <laughs> Także, kochani, zobaczymy. Zdrapeczek jest sześć, dwie różowe, dwie jeszcze z tej starej wersji, takie no blado niebieskie i żółciutkie. Z każdej po dwie sztuki. Zostawcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, będzie mi niezmiernie miło. Będziemy sobie chyba po jednej z każdego koloru tak drapać. Zobaczymy, czy coś nam tu się uda wydrapolić. Byłoby miło, no ale wiecie jak jest. Bierzemy się do dziabania, taki wiecie, na spokojnie odcineczek. Bez wielkiego wkładu, żeby nie było wielkiego płaczu. <laughs> No i szukamy winogronek. Mam nadzieję, że u Was, kochani, wszystko w porządku. Zdrówko dopisuje. Słonik. Różowe linie udało mi się e, znaleźć na ostatnim wyjeździe, na szkoleniu. Także mam, ale nie pierwszy raz je drapię. Miałam okazję już je drapać wcześniej poza kanałem. W Gdańsku ich nie ma, ale nasza kochana Dorotka, jak weszły one w obieg, że tak powiem, wysłała mi ich parę, żebym sobie przetestowała. I nawet powiem Wam, wynik nie był taki zły. No ja dokładnie nie pamiętam, ale myślę, że dobra połowa wtedy była. Jakoś tak. No i z tego co widzę, zdrapeczka jest pusta. Puste linie, nieszczęśliwe S Q W. Teraz weźmy sobie ten staroć. One niedługo wychodzą, też gdzieś się znalazłam, już nawet nie pamiętam gdzie, bo te zdrapki leżały, leżały i tak sobie pomyślałam, że czemu nie. Mam wszystkie trzy kolorki, no czarnego niestety nigdzie nie ma, przynajmniej ja nigdzie nie widziałam. Także stwierdziłam, a nagram zawsze to odcineczek, arbuzik, winogronko.
A jak usłyszałam, że niedługo te właśnie wychodzą, ta starsza wersja, no to mówię, trzeba nagrać, po prostu wydrapać. Chociaż pytanie, czy w ogóle, wiecie, będziesz czymś do kolektury, nie? Bo coś się nie zapowiada. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam, bo wiecie, ja to jestem ślepa. Sakiewka. No ubogo, ubogo z tymi symbolami, jak widzicie. Tragedia. I księżyc. No i zdrapeczka chyba też pusta. No słabo, słabo. Q A. Makabra, makabra. Bierzemy się za żółtą. Może żółta nas pozytywnie zaskoczy. <laughs> Ananasik. No albo będziemy na zero, nie? Akurat w tych zdrapkach mnie by to nie zdziwiło. Bo tak jak mówię, ze szczęściem to one nie mają nic wspólnego. W większości symbolów w ogóle nie ma. Zapomnieli je nadrukować. Bananek. Chyba że ja pomijam, no tak też może być. Podko jest linia, cud nad Wisłą, słuchajcie, zera nie będzie. O, i patrzę teraz, słuchajcie, zdrapeczka z numerem jeden. Nie zauważyłam nawet wcześniej. Czasem rzeczywiście ta jedynka potrafi zaskoczyć, ale u mnie to tylko czasem. Kwiatuszek. I ostatni symbol, truskaweczka, ale nic tu ona nam już nie daje. I co my tu mamy? No trzy złocisze, no zwrocik, tak? Trudno, żeby było więcej. <laughs> Mamy trzy złote. Zawsze coś. Znowu bierzemy sobie różową. No w tym moim świetle i kamerze w ogóle to nie wygląda jak róż, ale jest taki piękny róż, naprawdę. Choć ja nie jestem jakoś fanką, powiem Wam, różowego. Arbuzik. Wiecie, strapeczki ładne mają przyciągać, żeby człowiek kupił, ale wygranych, wygranych zapominają drukować. Serducho, nie widzę. Księżyc. Tu jest księżyc. Krabik. Biedronka, w ogóle nie widzę. Wisienki. Tu mamy jedne. Jeżeli coś pomijam, to przepraszam. Cytrynka.
I ostatni symbol, kluczyk, którego nie ma. I Q S, także obie różowe się nie popisały. Teraz jaką mamy? Tą taką niebieściutką. No zobaczymy. Krabik. Tu są jeszcze dwie. Dwa. Dwa, kobieto. Mówię, polski język, trudny język. Korona. Banan. Słoneczko. Arbuzik. Arbuzik jest. Serducho. Wisienki. Nie widzę. Złoto. Przedostatni symbol słoń. I ostatni symbol jabłuszko. No ale nic nam to nie dało. Zdrapeczka wychodzi na pustą. Tak jest Q N. Również obie niebieskie się nie popisały. Ostatnia nadzieja w żółtej. I szukamy, czego my szukamy? Kości. Proszę, jest linia. I słuchajcie, obie żółte dały wygraną. No. To mi się podoba. Księżyc. Chociaż coś. Arbuzik. Proszę, jest druga linia. No i supcio. Jabłuszko. Nie widzę. Korona. Truskawa. Nie widzę. Sakwa. Słoneczko. Gwiazdka. Gwiazdka, gwiazda. Ananas. Trzecia linia, słuchajcie, szok. I podkowa. Czyli mamy trzy linie. Poczekajcie sobie, tu otrzepię ten syf. No i patrzymy. Trzy złocisze, trzy złocisze i trzy złocisze. dziewięć złotych. Czy można mieć? Można mieć. Także mamy dziewięć złotych. Ja kontrolnych nie pamiętam. S S. Czy to jest rzeczywiście tak, jak powinno być? Ale sprawdźmy sobie jeszcze. Śliweczki nie było, tęczy nie było, serducha nie było, czyli wychodzi, że dziewięć złotych. No, podsumowanie powiem Wam, no nie tragiczne, nie tragiczne. Na wkład osiemnastu złotych Czyli ile tam tych zdrapeczek było? Sześć, tak? Sześć. Dwie różowe przegrały, dwie niebieskie przegrały, wygrały, słuchajcie, obie żółte. I na jednej mamy trzy złote, na drugiej mamy dziewięć złotych, czyli na wydane osiemnaście złotych mamy dwanaście. No, wiecie, nie są to kokosy, ale jesteśmy na minusie, tylko ile? sześć złotych. No, także do przeżycia odcineczek jest taki króciutki, szybciutki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał, żeby być ze mną na bieżąco. A teraz z Wami się żegnam. Życzę Wam miłego, pogodnego dnia, dużo zdrówka i śle buziaczki. Pa, pa, pa.